Hej, robię grupkę, jak ktoś dołącza? O, hej, ja mogę dołączyć. No okej, to już cię dodaję. Dodano to kaszę. O, widać, że jeszcze trzy miejsca zostały. No właśnie, czekamy na kogoś. O, ktoś przyszedł. No racja. Siema, mogę dołączyć? Tak. No. Ej, kolejny chłopak jest. Dobra, zobaczmy, kto to. Siema, mogę dołączyć? Ym, no możesz. Cyn, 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 cyn. Kurde, znów ta durna siostra dzwoni. Czekajcie. Halo? No hej siostra, możesz wrócić do tego domu, bo strasznie mi się nudzi, a rodziców nie ma. Jezus! Aśka, możesz zostać w domu sama chociaż chwilę? Nie, nie mogę. Dlaczego? Bo nie! Mama mi mówiła i zaraz do ciebie zadzwoni, jak nie przyjdziesz do domu. No dobra, to chociaż zaproszę cię na moją grupę, ty kaszujadzie. Jupi! Już wróciłam. Niestety moją durną siostrę muszę dodać, bo sama jest w domu. Jestem ciekawy, jaka mała jest. A ile ma lat? Cztery. Łoto to, to jest mega mała. Dodano Asie pięć. Siema! Mm. To ta twoja siostra? No jak nie widać. Jestem ciekawa, czy umie robić backflipy. No na pewno nie takie małe dziecko. Weź. Dobra, gramy w Mimy dwa. Spoko. Ok. Okej. Ja nie umiem grać w Mimy dwa. To się nauczysz. Rel. Ej, chodźcie na chwilę na osobności, a ty, Asia, zostań. Dlaczego? E. Na chwilę. Ok. Ej, tylko jak ona będzie szeryfem albo mordercą, to weźcie jej nie zabijajcie, bo ona się... Ona będzie ryczyć, no. Jezus, na to polega gra. Ale matka mnie zabije, jak ją, ją zabijecie. Rozumiecie? No dobra, głupią grupę nawet znalazłam, ale dobra. Dobra, to wracajmy, żeby się nie rozryczała. No. No co? No co tak długo? Jezu. Bo tak. Mhm. O, zaczyna się!
Jestem, jestem mordercą, jestem mordercą. Miss Ada! Dobra, idę zabijać.
No i super, jestem szeryfem, a ona pewnie mordercą. No na sto procent, bo słyszałam, jak mówiła.
Jestem szeryfem, jestem szeryfem. No.
Ej, co wy tu robicie? Dobra, idę. Mm. Ej. Co? Ja jestem szeryfem, ona chyba mordercą, bo jestem szeryfem. Co? Jezus. To nie, nie zastrzel go. Jo, sorry.
Pum, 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 pum.
E!
Teraz ty.
Nie zabijesz mnie. Patrz, mam spluwę. Czekaj. O, patrz.
Ale nobek z ciebie. Czekaj. Au! Cio, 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 cio!
Ej!
Aha, wygrałam! A nie, jeszcze nie wygrałam. Jeszcze dwie osoby zostały.
Hej, zabij nas.
Spoko! E! Cio, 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 cio! Dun, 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 dun.
Ciąg dalszy nastąpi.